W 2010 roku odnotowano niezwykłe wydarzenie związane z płatkiem róży, na którym miało się pojawić święte wyobrażenie. Podczas mszy o uzdrowienie pewna kobieta otrzymała ten płatek w szczególny sposób. Młody Filipińczyk poprosił wszystkich, aby przyjrzeli się mu uważnie, twierdząc, że Matka Boża ukazuje mu się od połowy lat 90. Na płatku wielu dostrzegło postać Matki Bożej obok trójki pastuszków z Fatimy. Uznano to za znak Boży, ukazujący, jak Pan objawia się poprzez drobne szczegóły natury. To doświadczenie było zaproszeniem do nieustannej modlitwy, czujności duchowej i otwartości na łaskę Bożą. Ostateczne przesłanie podkreślało ufność w miłość Bożą, która nadal objawia się w prostych gestach codzienności. Według obecnych na płatku można było dostrzec postać przypominającą Matkę Bożą w towarzystwie dzieci z Fatimy. Wydarzenie to zinterpretowano jako zjawisko religijne łączące wiarę z elementami natury. Refleksja, którą wzbudziło, zachęcała wiernych do trwania na modlitwie, uważnego odczytywania znaków i ufności w nieustanną miłość Boga. Po tym świadectwie wielu obecnych było głęboko poruszonych. Niektórzy mówili, że nigdy wcześniej nie widzieli niczego podobnego, inni twierdzili, że odczuwali niewytłumaczalny pokój, kontemplując płatek róży. Najbardziej zadziwiał szczegół. W delikatnej strukturze kwiatu można było rozpoznać zarysy przypominające płaszcz Maryi, jej spokojne oblicze, a obok klęczących w modlitwie pastuszków. Wieść o tym znaku zaczęła się rozchodzić wśród wiernych, na nowo rozpalając w wielu sercach nabożeństwo do Matki Bożej Fatimskiej. Sporo osób odczytało to zjawisko jako wezwanie do nawrócenia, pokuty i szczerego powrotu do modlitwy różańcowej, tak jak sama Maryja prosiła w Fatimie w 1917 roku. Dla jednych był to zwykły przypadek natury, dla innych jasne przesłanie z nieba. Niezależnie od interpretacji, wydarzenie obudziło wiarę, nadzieję i pragnienie intensywniejszego poszukiwania obecności Boga. Wielu zachowało ten płatek jak prawdziwy duchowy skarb, znak, że nawet w obecnych czasach Matka Boża wciąż zbliża się do swoich dzieci, aby przypominać im, że nie są sami. Wielu wiernych, którzy usłyszeli o zdarzeniu, zaczęło odwiedzać kobietę, która otrzymała płatek, pragnąc zobaczyć go na własne oczy.
Jedni przychodzili z nieufnością, inni z głęboką wiarą, ale prawie wszyscy, patrząc na ten mały kwiat, wychodzili przemienieni. Nie była to tylko sama wizja, która poruszała ich serca, lecz poczucie, że mają przed sobą żywy znak miłości Boga, przypomnienie, że niebo nie opuszcza ziemi. Historia ta przypomniała również o znaczeniu orędzia fatimskiego, modlitwy, nawrócenia i wynagradzania za grzechy świata. Wielu świadczyło, że po obejrzeniu płatka odczuli pragnienie powrotu do spowiedzi, codziennego odmawiania różańca i prowadzenia życia bliższego Bogu. Jakby ten prosty płatek róży był echem słów Maryi z 1917 roku, powtarzającym apel do ludzkości, aby powróciła do Pana. Niektórzy kapłani, którzy zetknęli się z tym przypadkiem, podkreślali, że Kościół zawsze zachowuje ostrożność wobec zjawisk nadzwyczajnych, ale jednocześnie dostrzegali wartość duchową tego doświadczenia. W końcu najważniejszy nie jest materialny znak, lecz owoc, jaki rodzi w sercach wiernych, większa wiara, więcej modlitwy, więcej miłości do Boga i Najświętszej Maryi Panny. Kobieta, która otrzymała płatek, przechowywała go z głębokim szacunkiem, traktując jako dar od Maryi. Powtarzała, że nie czuje się godna takiego daru, ale rozumiała, iż Bóg pozwolił na to wydarzenie nie po to, by ją wywyższyć, lecz aby obudzić u wielu uśpioną wiarę. I rzeczywiście tak się stało, znak rozprzestrzeniał się z ust do ust, dotykając całych wspólnot. Młody Filipińczyk, który zwrócił uwagę na zjawisko, nadal dzielił się swoimi doświadczeniami, podkreślając zawsze, że Matka Boża ukazuje się nie po to, by wzbudzać ciekawość czy sensację, lecz aby przyprowadzić swoje dzieci z powrotem na drogę modlitwy. Powtarzał z pokorą, że najważniejsze jest spełnienie prośby Matki Bożej, modlitwa, pokuta i ufność w miłosierdzie Pana. Z biegiem dni wieść o płatku róży zaczęła się rozprzestrzeniać poza pierwotne grono wiernych. Ludzie z innych parafii, a nawet z sąsiednich miast, zaczęli słyszeć o znaku i pragnęli go zobaczyć osobiście. Wielu podróżowało długie dystanse tylko po to, by kontemplować mały płatek i modlić się przed nim. Najbardziej zdumiewał duchowy skutek, jaki wywoływał ten prosty fragment kwiatu. Byli tacy, którzy przychodzili z sercem obciążonym troskami, a odchodzili odnowieni, czując pokój, który nie pochodził z tego świata. Inni, ze łzami w oczach, świadczyli, że patrząc na obraz Maryi i pastuszków, odczuwali głębokie wezwanie do nawrócenia.
Jakby sama Maryja przemawiała bezpośrednio do ich serc. Sama kobieta, która otrzymała płatek, zaczęła dostrzegać, że znak nie był przeznaczony tylko dla niej, lecz dla wszystkich. Czuła się jak strażniczka niebiańskiego daru. W swoim świadectwie mówiła, że nie chodzi o szukanie cudów materialnych czy widzialnych dowodów wiary, ale o uznanie, iż Bóg w swojej dobroci posługuje się nawet najprostszymi rzeczami, jak płatek róży, aby dotknąć duszy swoich dzieci. Niektórzy kapłani, rozważając to wydarzenie, przypominali, że Matka Boża w swoich objawieniach na przestrzeni dziejów zawsze wybierała małych i pokornych, by przekazywać swoje przesłania. W Lourdes ukazała się Bernadetcie, biednej i chorej dziewczynie. W Fatimie wybrała troje prostych dzieci. A teraz, w czymś tak kruchym i ulotnym jak płatek róży, jakby powtarzała tę samą logikę. Bóg objawia się w małych znakach, aby zawstydzić możnych i obudzić wiarę pokornych. Z czasem wielu zaczęło postrzegać ten płatek jako pilne wezwanie skierowane do współczesnego świata, tak rozproszonego troskami materialnymi i pośpiechem dnia codziennego. Jakby Maryja mówiła: zwróćcie swoje oczy ku Bogu, bo czas jest krótki, a modlitwa jest drogą do pokoju. To echo Fatimy, przekazane przez różę, na nowo rozpaliło nabożeństwo różańcowe w wielu rodzinach, które znów zaczęły modlić się razem, prosząc o opiekę i błogosławieństwo. Z biegiem czasu płatek róży z wizerunkiem Matki Bożej i pastuszków pozostał cichym, lecz potężnym znakiem obecności Boga pośród nas. Przypomina, że niebo nigdy nie opuszcza ziemi, a Maryja, jako kochająca matka, nadal prowadzi nas z czułością i cierpliwością. Ten prosty znak, odbity na kruchym płatku, przyniósł nadzieję wielu sercom i na nowo rozpalił płomień wiary w niezliczonych rodzinach. Największe przesłanie, jakie pozostaje, brzmi: nie powinniśmy oczekiwać wielkich cudów, aby uwierzyć, ponieważ Bóg objawia się często w rzeczach najprostszych, w kwiecie, w geście miłości, w szczerej modlitwie. Orędzie Maryi pozostaje niezmienne: modlitwa, nawrócenie i ufność w miłosierne serce Jezusa. Jeśli ta historia poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną. W ten sposób pomożesz nam szerzyć przesłania wiary, nadziei i miłości, które umacniają naszą duchową drogę. Subskrybuj już teraz i stań się częścią tej wspólnoty modlitwy i nabożeństwa.